To w tym momencie mam codziennie telefony, a dzisiaj mam naprawdę napięty terminarz niesamowicie, mi chyba w soboty i niedzieli nie starczy, ponieważ już dzisiaj miałem przedstawiciela firmy holenderskiej, który zainteresowany wejściem do Wolsztyna bardzo mocno w turystykę. Kolejne
Dwudziestego trzeciego lutego o godzinie dziesiątej w ratuszu spotkały się wszystkie osoby odpowiedzialne bądź zainteresowane organizacją obchodów Dni Ziemi Wolsztyńskiej.
na temat Dni Wolsztyna w telewizji ogólnopolskiej, który proponuje nam wydanie kasy Wolsztyna tanie pieniądze.
Byli przedstawiciele lokalnej prasy Dzień po dniu, Puls Media i Głos Wolsztyński, dyrektorzy szkół i przedstawiciele zakładów pracy.
Myślę o wydaniu prawa autorskie filmu poznańskiej
To pierwsze, stricte robocze spotkanie miało na celu wyszukanie najbardziej optymalnego i zarazem atrakcyjnego planu obchodów. Z ciekawą propozycją wyszła agencja reklamowa Vega. Niemniej jednak ostateczne decyzje co do formy zapadną prawdopodobnie na kolejnym spotkaniu czternastego marca.
Miałem możliwość rozmawiania w zeszłym tygodniu z reżyserem teatralnym i telewizyjnym Zbigniewem Krzeskim, który kiedyś robił Sopot, a w zeszłym roku zrobił, wyreżyserował całe Winobranie Zielonogórskie. Więc proszę Państwa, ja wiem, za jakie pieniądze było zrobione Winobranie Zielonogórskie. Jak ja mu przedstawiłem program ubiegłoroczny Dni Wolsztyna, może powiem, zresztą jest to przedstawiciel Towarzystwa, Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków, który również ma coś, pan Olejnik mi tu zgłasza na temat sesji, ale za chwileczkę może to wszystko nam tutaj wyjdzie. Chciałem od Państwa pewną rzecz, informację uzyskać, abyśmy mogli przejść i poznańskiego, będziemy mieć wszystkie trzy.